Nazywam się Mariola Bryk i jestem sołtysem Biniątek.
Jestem sołtysem Podgaja.
Jestem sołtysem Żernik Górnych.
Jestem sołtysem Młyn.
Jestem sołtysem Nowego Folwarku.
Jestem sołtysem Skorzowa.
Jestem sołtysem Zwierzyńca i zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do obejrzenia relacji z siódmego turnieju sołtysów w Zwierzyńcu. Turniej sołtysów jest to moja inicjatywa, która trwa już siedem, siedem lat po kolei. Przez te siedem lat co roku uczestniczy dwadzieścia osiem do trzydziestu osób. Konkurencje się zmieniają co roku, niektóre się powtarzają, ale są jakoś ulepszane albo mają wprowadzane inne elementy. Na przykład szukanie pieniędzy albo jest w słomie, albo w zbożu lub w kukurydzy. W tym roku jest w sieczce, łapanie byka za rogi, w tym roku jest jeszcze gąsienica na skrzynkach, układanie przysłowia, wiedza o gminie i wiele jeszcze innych. Jest dziewięć konkurencji po trzy lub po sześć osób.
Sołtys wsi Bronina Stanisław Kozioł, laureat tytułu Sołtys Roku dwa tysiące dziewiętnastego. Nie wiem, jak dzisiaj to wszystko wygląda, bo tu były głosowania, losowania i tak dalej, oceny. Natomiast ja otrzymałem telefoniczną informację od burmistrza, że mam się stawić w Zwierzyńcu w dniu tym i tym w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Nie wiedziałem w ogóle po co. Przekonany byłem, że chodzi o to, żeby uczestniczyć w turnieju sołtysów. No i okazało się, że jestem sołtysem roku. Zbieg okoliczności był taki, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku odsłanialiśmy pomnik Broninie poświęcony bohaterom, którzy zginęli w trzydziestym dziewiątym roku. No i nagrodę wtedy niezbyt wielką przekazałem na budowę pomnika.
Przez siedem lat, jak jest turniej sołtysów, drugi raz zostałam nominowana do sołtysa roku. Pierwszy raz przez burmistrza Waldemara Sikorę dostałam nagrodę. W tym roku moje koledzy i koleżanki głosowali, wybrali w tym głosowaniu mnie jako sołtysa. Bardzo im dziękuję za to, nie spodziewałam się. Bardzo jeszcze raz dziękuję za nagrodę, za docenienie, za pracę moją, za, za to, że co roku organizuję im ten turniej dla nich, że możemy się tutaj razem spotkać, porozmawiać wspólnie, pośmiać się, pożartować i wszyscy coś tam sobie wygrają i są z tego zadowoleni. Dziękuję.